Lyn i Happy w turnieju All Random. Happy gra elfem, Lyn gra elfem. No i uwaga, o co chodzi w tym trybie All the Random. Gracze nie wiedzą, jakiego dostaną bohatera w momencie, kiedy ten wyjdzie z ołtarza. Zaraz tutaj zobaczymy, co jeden, jak i drugi zawodnik otrzyma w prezencie. Co się z tego urodzi, co się z tego wykluje, który będzie płakał, który będzie się cieszył. To może być ciekawe spotkanie na off-race'ach. Dlaczego, możecie też się zastanawiać, dlaczego gracze grają off-race'em w turnieju All the Random? Dlatego, że e, w tym trybie balans jest identyczny, jaki, ma, jaki macie w trybie normalnym, tylko że bo rasa, która le- najlepiej sobie radzi z niestandardowymi bohaterami, to jest elf, dlatego że macie studnie, które zawsze wam mogą wyleczyć bohatera, nieważne od tego, nieważne jaki to jest bohater, plus najważniejsze, możecie creepować za pomocą drzewiec, więc nawet jeżeli dostaniecie na początku jakiegoś tinkera, to i tak bez problemu skreepujecie sobie za pomocą drzewiec jakieś tam e, obozowiska.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Proszę bardzo, Lyn otrzymał wodza Taurenów jako pierwszego bohatera, Happy otrzymał mroczną tropicielkę. No i pytanie, kto tu tak naprawdę wygrał, a kto tu przegrał losowanie lotto? Ciężko mi powiedzieć, zobaczymy, co zagra Lyn. Lyn decyduje się na harasowanie swojego przeciwnika z wodzem Taurenów. Lyn widzi, że tutaj Happy chciał sobie skrypować obóz najemników. Zobaczymy, jak to teraz wyjdzie. Czy Lyn zagrał tutaj falę uderzeniową? Prawdopodobnie tak. Tutaj skończył creepować swoim drzewcem i swoją łuczniczką.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Kupił też kraba brzegołaza. <laughs> Proszę bardzo, co mi tu biega? Co? Ale okej, ładnie wygląda taki niebieski krab, co? Ej, ładnie wygląda. Muszę przyznać, że prezentuje się ładnie. Lubię takie głębokie kolory, jak u tego kraba. O, krab zginie, krab przeżyje i krab... O, padł! Krab stracony, Happy zadowolony, ale nie dostał szkieleta. Przerwał. O, Happy stracił również teraz jednego ognika. Co będzie grał Lyn?
Oblega nasze miasto.
Lyn zagra Mass Hunty? Nie, czy Mass Łuczniki? Lyn zagra Mass Hunty z tym wozem Taurenów. Ciekawe, jak to będzie działało. Czy to ma szansę wypalić w ogóle? Oj, Happy pewnie żałuje, że próbował tutaj zabrać się za obozowisko najemników.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Łuczniczki teraz dobiegają, żeby troszkę pomóc. Łowczynie zaraz będą szkolone. Hunty.
O, mamy smoka. Pisklę błękitnego smoka, proszę bardzo. Uuu, on posiada w razie czego mm, zmrożenie, więc może być użyteczny do spowalniania jednostek, tak tutaj widzimy, spowolnienie, ale wódz Taurenu tutaj zabił tego łotrzyka za pomocą swojej fali uderzeniowej. Happy otrzymał większą miksturę leczenia. Co tutaj teraz będzie kombinował dalej Lyn? Mamy pierwszą łowczynię. Za chwilkę pewnie będą kolejne. Happy na razie też nie, patrzcie, nie jest na T dwa, siedzi na T jeden. Też łowczynie są szkolone. Czyli obaj na T jeden na razie siedzą. Ciekawe.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Jeden i drugi creepuje. Hanta leczy się w studni. Happy'emu brakuje many. Będzie trzeba coś z tym zrobić. Niedługo. Tak, po prostu skorzystał z księżycowych studni.
Wróg oblega nasze miasto.
Happy robi sobie polepszone drzewo. Widzi, że Lyn siedzi cały czas na pierwszym poziomie. Ciekawe, czy Happy sobie postawi wieżyczkę jakąś.
Wróg zaatakował wojska gracza.
O! Kto kupi teraz jakąś jednostkę? O! Uuu, wielki kapłan mrocznych trolli. To jest bardzo dobra jednostka. Duże obrażenia, dobre umiejętności. Posiada wewnętrzny żar, leczenie, rozproszenie magii. Pięknie. Lyn chyba na prowadzeniu. Trzeci poziom wodza Taurenów. Happy cały czas poziom drugi. O, łowczyni musi uważać. O, Happy się zagapił. Happy przysnął. O, niedobrze.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Dużo to kosztuje Happy'ego. Dobra, pierwsza fala uderzeniowa. Mamy tutaj dwa błękitne smoki. Pisklaki. Łuczniczki próbują tutaj, tak jak widzimy, atakować te jednostki, ale one posiadają pancerz ciężki, więc tak naprawdę nie tak łatwo jest się ich pozbyć. Happy, co ciekawe, bardzo dobrze tutaj radzi. Lyn teraz wysadza tutaj jednego ognika, żeby pozbyć się tych wszystkich szkieletów. Bardzo pomagają tutaj te smoki. Pisklaki naprawdę wykonują tutaj świetną pracę. Lyn jeszcze odkrył, znaczy to Happy odkrył tutaj niewidzialne jednostki. Trzeba zaraz... Uj, Happy, miałeś tutaj trzy studnie, w których jest mana, ale kurczę się zagapił Happy. Czwarty poziom wodza Taurenów. Ojej, jak można popełniać takie błędy? Te jednostki są naprawdę bardzo mocne, mają pancerz ciężki. Ciężki pancerz na jednostkach Air jest bardzo silny.
Happy w tawernie kupił tropicielkę. Lyn robi te dwa. Lyn cały czas olinuje. Zobaczcie, Lyn po prostu olinuje. Dobrze. Pozbył się łuczniczek. Jak się pozbył łuczniczek, to smoki będą mogły bez problemu tutaj teraz atakować. Co to jest? Co to jest? Śluzowa potworność. O Boże. Lyn, to ma chyba spowolnienie ta jednostka, z czego pamiętam. Ładne mikro od Happy'ego łowczynią. Czy spróbuję uratować za pomocą Zeppelina? Tak jest! Happy to zrobił. Jednostka ma obrażenia, yy, widzimy też bardzo wysokie, jak siepacz większe, do tego pancerz ciężki. Jest to spowolnienie, o którym mówiłem. No, zaraz tutaj Happy będzie miał czwarty poziom.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Ładnie wykorzystywany Zeppelin. Kolejny smok! Kolejny pisklak. O! I wielki kapłan mrocznych troli się trafił. Proszę bardzo. Dobrze. Dobrze, dobrze. Przypominam, w tym turnieju za pierwsze miejsce jest do wygrania kilka tysięcy dolarów, więc tutaj ten turniej to nie są przelewki dla tych zawodników, tym bardziej progamerów, którzy no, jakoś tam swój dochód właśnie też e, zależy jaki będzie od tego, w jakich turniejach zajmą jakie miejsce.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Co tu mamy? Ożywienie, co posiada tutaj właśnie, tak widzimy tutaj Chaina. Jeszcze drzewiec zarazy. Proszę bardzo. Kolejny chain, ale tylko na jednego smoka tym razem.
Zaatakował wojska gracza.
Happy creepuje tutaj szkieletami, jednocześnie męczy smokami. Tropicielka niedługo będzie miała piąty poziom. O! Pierścień regeneracji? Jest okej. Jest okej. Tym bardziej w dzień, kiedy księżycowe studnie są jeszcze puste. Tylko no wódz Taurenów na piątym poziomie też będzie potężny. Więc Happy musi naprawdę uważać. Lyn, Lyn tutaj wszystko na jedną kartę, zobaczcie. Lyn siedzi na pierwszym poziomie bazy.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Happy, o! Happy robi kolejnego bohatera. Kto będzie? Mistrz Ostrzy. Lol, <laughs> Mistrz Ostrzy. Ciekawe połączenie. Tropicielka i Mistrz Ostrzy. Czy będzie piąty poziom? Happy się wycofuje.
Iluzje. Iluzje u mistrza ostrzy zagrane. Piąty poziom, mamy tropicielki. Te przedmioty można przerzucić w sumie pierścień na mistrza ostrzy. Dobra, jest walka. Iluzje wykorzystane. Bita łowczyni jako pierwsza z jednej, jak i drugiej strony. Ej, czy ten drzewiec zarazy posiada ruta? Wydawało mi się, że tak, on posiada ruta! On posiada ruta! Ja nie mogę, ale Lyn trafia naprawdę bardzo dobre tutaj jednostki do wykupienia. O, zaraz zginie Blade Master. Blade Master sto punktów życia, wódz Taurenów piąty poziom. Czy będzie fala uderzeniowa, czy jej nie będzie? Kolejny tutaj rucik, kolejny korzeń.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Nie trafiona, nie, trafiona fala uderzeniowa, ale Happy użył mikstury niewrażliwości. Szkielety tutaj Happy'ego będą do końca robiły to obozowisko. Strasznie tutaj nam się te jednostki porozbiegały po mapie całej. Mistrz Ostrzy nie ma jak zregenerować swoich punktów życia. Lyn atakuje, nie odpuszcza. Happy musi się cofnąć, robi T P. Może pisklaki będą w stanie tutaj wybronić Happy'ego, zobaczymy. Te pisklaki S tier, zobaczcie.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Pisklaki naprawdę super sobie radzą. Zginie łowczyni? Zginęła. Niedługo szóst-, niedługo szósty poziom tropicielki. Będzie można podkradać jednostki. Do tego jeszcze łuczniczki na hipogryfach zagrane. Czy szkielet będzie blokował? O, o, próbuję otoczyć. Happy, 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 happy. Mistrz ostrzy musi uważać. O, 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 o! Jest otoczony! O, happy! Jest T P. Nice. No, Lyn. Lyn. Kolejne jednostki kupione w obozie najemników. Wódz Kiełzarów, poziom siódmy, obrażenia chaos. Proszę bardzo. To jest moc. Duży jest, nie? On jak wódz, nie? Jak wódz, jak wódz Taurenów prawie jest wielki. Bite łuczniczki. Happy wie, czego musi się pozbyć. Focus Hero, Focus Hero, patrzcie, Focus Hero będzie. Shockwave? Nie, wycofuje się. Kolejne łuczniczki tracone. Happy chyba to wygra, co? Wygląda, jakby Happy miał wygrać. Lyn mikruje jak może. Happy musi uważać na swoją tutaj tropicielkę. Pewnie będzie musiał użyć T P. Ładnie blokuje ognik. Happy, tylko nie strać bohatera. Jestem fanem Lyna, ale no kibicować można czasem jednemu i drugiemu. Jeżeli miałbym powiedzieć, kogo fanboyem jestem w Warcrafcie trzy, no to Lyna.
Wróg zaatakował wojska gracza.
I co dalej?
Lyn? O! Tropiciel polarnych furbolgów. Też obrażenia.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Dobre. I on posiada aurę dowodzenia, do tego posiada chyba stompa. Happy, trzeba się cofnąć do obrony. Właśnie to robi. Traci kolejne księżycowe studnie. Już tylko dwie zostały. Ciężko będzie zregenerować sobie punkty zdrowia. Użyte wyciszenie. Próbuje się pozbyć łuczniczek. Happy, na razie mu to nie najgorzej wychodzi. Wódz Taurenów chyba będzie chciał zabić tropicielkę i on zabije. Szósty poziom wodza Taurenów. Happy traci tropicielkę. Niedobrze. Niedobrze. Mistrz Ostrzy musi jak najszybciej skorzystać z księżycowych studni, póki może. Ale zobaczcie, Lyn ma jeden problem. Nie jest w stanie tutaj w jakikolwiek sposób na razie bronić się przed tymi jednostkami, jakie ma Happy, więc cały czas dla Happy'ego jest tu nadzieja. Może uda się coś zrobić. Ale nie, on zginie, zginie. Jest! O! Sterowiec uratuje bohatera. Trzeci poziom mistrza ostrzy. Kolejne łucznicki zabijane. Ale pytanie. Happy nie jest w stanie sobie wskrzesić teraz swojej tropicielki, dlatego że ma supply blocka trzydzieści cztery na trzydzieści, na, na dwadzieścia.
Wróg oblega nasze miasto.
Mistrz ostrzy próbuje tutaj bronić. Ale wódz Taurenów na szóstym poziomie da sobie radę. Może się też w razie czego wskrzesić raz za pomocą swojego ultimate'a, umiejętności specjalnej.
Wróg zaatakował wojska gracza.
I proszę bardzo. Zginie wódz Taurenów, ale za chwilkę znowu wstanie. Z pełną ilością punktów zdrowia. Kto to wygra? Ej, a może Happy to wygra jednak? Chyba że wódz Taurenów zabije. O nie, dostał spowolnienie! O nie, dostał slowa! Zginie, nie zginie? Zep... Aaaa! Lyn to robi. Lyn to robi. Teraz wraca swoimi jednostkami też, wozem kiełzarów i łuczniczkami. No i jak Happy chce teraz to zrobić? Yy, chyba w tawernie zaraz będzie chciał sobie wykupić bohatera.
Wróg oblega nasze miasto.
Jeżeli może. Nie, nie może. Chyba że już wykupił. Nie, nie może. Nie może.
Wróg zaatakował wojska gracza.
O, ten wódz Taurenów. Zniszczenie sieje.
Orze, można powiedzieć. Orze. No i Happy chyba się musi teraz tutaj pogodzić. Ten wódz kiełzaurów mi się podoba, fajna jednostka. Kurczę, jakby była taka zrobiona przez Blizzarda nowa rasa, ale wiecie, zrobiona przez Blizzarda oficjalnie, to byłoby naprawdę super. Bo wiecie, są fajne, nieoficjalne rasy, ale to jest nieoficjalne, prawda? Nieoficjalne. Gdyby to zrobiło, było zrobione oficjalnie przez Blizzarda, to naprawdę super by było, takie D L C Warcraftowe.
Wróg zaatakował wojska gracza.
No i tutaj Happy cały czas próbuje się bronić tymi jeźdźcami na hipogryfach, ale niestety nie ma już czym. Fajna gra, All the Random. Jeżeli wam się podoba, to tego rodzaju gry też będą się pojawiały troszkę częściej, żebyśmy mieli też malutką odskocznię od takich typowo standardowych gier. Mi się osobiście to podoba, co chyba zresztą słyszycie, kiedy kastuję gry. Trzymajcie się i do zobaczenia.